Cześć wszystkim, witajcie kochani bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Po dość długiej przerwie postanowiłem dzisiaj nagrać, ze względu na to, że wiele osób prosiło mnie o to, żeby, żeby jednak odnieść się do tej całej sytuacji patologicznej troszeczkę, która się ostatnio wydarzyła, a że tworzyliśmy ten kanał przez rok czasu wspólnie, że wiele osób mnie wspierało, pomagało, postanowiłem tutaj jednak em, zrobić to dla Was, nagrać ten materiał, mimo że postanowiłem już skończyć z nagrywaniem na YouTube, postanowiłem wrócić, żeby nagrać ten, ten jeden materiał, ze względu na to, że bardzo szanuję moich widzów, którzy razem ze mną tworzyli ten kanał i przez rok czasu byli tu ze mną. Dlatego też postanowiłem tutaj odnieść się do tej całej sytuacji, która tutaj jest, czyli mam tutaj na myśli sytuację związaną z Stalowym Szokiem i jego materiałem odnośnie Patryka dwa siedem zero trzy, no i tej całej sytuacji, która się wydarzyła później, czyli tej całej gównoburzy, za przeproszeniem, która się wydarzyła. Myślę, że ten materiał może być interesujący. Zapraszam wszystkich do obejrzenia. Będę starał się rzeczowo podejść do, do materiału, bez, że tak powiem, wyrażania swojej sympatii ani antypatii. Będzie to materiał, który będzie w sposób jak najbardziej subiektywny, natomiast będę tutaj się kierował faktami, aby nikogo w tym materiale nie skrzywdzić. Więc myślę, że możemy zacząć. Bum! Przypinka na dzień dobry. No to co? Wszystko zaczęło się, jak sami wiecie, od materiału, gdzie Stalowy Szok nagrał materiał o panu dwa siedem zero trzy, gdzie stara się odpowiedzieć na pytanie, czy pan dwa siedem zero trzy jest naturalny, czy też nie. Zanim przejdę do tego materiału, skupię się na tym, co Stalowy Szok ogólnie rzecz biorąc nagrywa. Nie ukrywam, że śledzę ten kanał już bardzo długo. Chyba śledzę go dłużej niż kanał Patryka dwa siedem zero trzy. Uważam, że nagrywa on bardzo, bardzo rzeczowe, merytoryczne materiały. Stara się wszystko, że tak powiem, zrobić rzeczowo. Widać, że nie pokazuje tutaj żadnej sympatii ani antypatii do nikogo, więc jest to niewątpliwie bardzo, bardzo fajne. Wiele materiałów, które nagrał, mi się podobały, z którymi się zgadzam. Widać, że ma wiedzę, fajnie, że to robi. Coraz więcej subów u niego na kanale, to też fajnie. Coraz więcej ciekawych materiałów, widać, że, że, że ma pomysły i to jest bardzo fajne. Według mnie całkowicie niepotrzebnie wszedł w tą patologię, upaprał się tym mułem i błotem niepotrzebnie, bo nie było mu to absolutnie potrzebne, jeżeli chodzi o, o cały ten materiał, który powstał na temat Patryka dwa siedem zero trzy. A co uważam na temat tego materiału? No więc, Jeśli chodzi o ten materiał, ogólnie rzecz biorąc, starał się tam przedstawić obiektywne fakty na temat, czy Patryk jest naturalny, czy też nie. Ja uważam, że na pewno w dużym okresie czasu Patryk naturalny był, natomiast brał środki dopingujące raz, dwa, trzy, tego nie wiem, natomiast nie można określić, że jest naturalem, ponieważ brał te środki dopingujące. Jeżeli ktoś raz weźmie, no to nie powinien być już nazywany naturalem, bo jednak ta forma w pewnym stopniu jest zrobiona na środkach dopingujących. Fajnie, że mimo wszystko zauważył te parę kwestii dotyczących właśnie ginekomastii, zauważył też ten, ten trądzik. Szkoda, że nie zauważył jeszcze łysienia i pomarszczonej skóry na głowie, które Patryk ma. Natomiast widać było, że starał się podejść do tego w sposób obiektywny. Nie zgodzę się też z pewnymi krytykami pana dwa siedem zero trzy, że on został przekupiony przez Patryka i tak dalej. Starał się w bardzo delikatny sposób podejść do tego materiału, aby nie obrazić Patryka, ale ani żeby też nie obrazić widzów, powiedzmy, Piotra Strzały i też innych hejterów Patryka, więc starał się ten materiał zrobić bardzo wyważony, co nie do końca mu się udało, bo powstała naprawdę bardzo duża burza, bardzo dużo kolejnych materiałów i taka zrobiła się pętla, ale o tym za chwilę. No cóż, po tym materiale przyszła odpowiedź Piotra Strzały, którego też oglądam, nie ukrywam, lubię, szanuję. Co do tej odpowiedzi, Piotr Strzała próbował w pewien sposób te argumenty, które przytoczył Stalowy Szok, podważać. Jakoby przede wszystkim na przykład Patryk nie miał stu osiemdziesięciu dwóch centymetrów. Szczerze, nie mam pojęcia, ile Patryk ma wzrostu, nie obchodzi mnie to. Natomiast e, sądząc po tym, co się działo na Body Power i gdzie stanęli obok siebie razem, a Piotr ma ponad sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, no to widać jak byk, że Patryk jest niższy. Ale mnie to tak naprawdę nie obchodzi, czy on ma sto osiemdziesiąt dwa, czy sto siedemdziesiąt ileś, dla mnie to nie ma znaczenia. Piotr starał się też pokazywać inne fakty, które jednoznacznie pokazywałyby to, że Patryk jest nienaturalny, że jednak Stalowy Szok się myli. Czy Piotr ma rację? Na pewno częściowo rację ma, natomiast w pewnych kwestiach racji nie ma, dlatego też tutaj ten materiał pozostawię bez jakiejkolwiek opinii. Uważam, że dobrze, że Piotr ten zrobił materiał, że pokazuje jednak tę tą ciemną stronę związaną z Patrykiem, e, że jednak pokazuje tym głównie jego zapatrzonym w niego jak obrazek jego widzom, że jednak Patryk też ma swoje wady. Później przyszła odpowiedź pana dwa siedem zero trzy, która naprawdę zadziwiła mnie w sposób masakryczny. Co robi Pio-, co robi Patryk na tym materiale? No cóż, nagle postanowił się zważyć i zmierzyć. Co do autentyczności te, tego, że tak powiem, materiału i tego mierzenia i ważenia, można mieć wątpliwości. A jak dobrze wiemy, można tutaj ukryć parę centymetrów, czy też zwiększyć o parę centymetrów wzrost. Można też ym, zrobić tak, żeby zwiększyć wagę, czy też zmniejszyć. Więc uważam, że tutaj ten materiał można powiedzieć, że jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o procent autentycz-, autentyczności, przepraszam. Natomiast jeżeli Patryk naprawdę chciał pokazać, że tyle ma wzrostu, to powinien po prostu stanąć, e, ktoś powinien zmierzyć go, a nie jakieś przy ścianie, zmierzyć go od stóp do głów, e, widać wszystko i wtedy nie byłoby żadnych, że tak powiem, wątpliwości i tyle. I hejterzy musieliby przeprosić, że ma tyle wzrostu, ile ma, a nie jakieś robienie przy ścianie, robienie najpierw nóg, później, e, tułowia, później znowu robienie mm, całości sylwetki. To pozostawia wiele wątpliwości i to pozostawia przede wszystkim, e, pole do popisu. Jednakże uważam, że Patryk robi to w pewien sposób specjalnie, aby nakręcać hejterów, nakręcać tą spiralę, bo jemu tak naprawdę zależy na popularności tylko i wyłącznie i na zarabianiu pieniędzy z reklam, o czym powiem troszeczkę później. No dobra, moi mili, później był materiał Piotra Strzały, w którym właśnie pokazywał, że można kłamać na temat pomiarów i tak dalej, więc tutaj do tego nie będę się zbytnio odnosił, ponieważ tak jak mówiłem, ten materiał z tymi pomiarami Piotr, e, Patryka jest nie do końca według mnie autentyczny. Można to z łatwością podważyć, więc uważam, że aby to zrobił wiarygodnie, powinien się pokazać w całości. Później natomiast był, byłem w szoku, bo zobaczyłem materiał Stalowego Szoka ee, i odpowiedź do Piotra Strzały. Tutaj mnie zastanowiło, ponieważ w materiale mówiło o jednym i o drugim, dlaczego była to tylko i wyłącznie odpowiedź skierowana do Piotra Strzały, bo z tego co widziałem pod materiałami, to zarówno osoby z teamu dwa siedem zero trzy, jak i z teamu Piotra Strzały bardzo mocno krytykowały chłopaka o niku właśnie Stalowy Szok. Dlatego uważam, że ta odpowiedź powinna być zarówno do jednego, czyli do Piotra Strzały, jak i do Patryka dwa siedem zero trzy. Wtedy byłoby to w pewien sposób, e, sprawiedliwe, a nie do jednej osoby. Natomiast zrobił tak, nie wiem dlaczego, nie potrafię tutaj, e, się na ten temat wypowiedzieć. To było jego, że tak powiem, działanie. Myślę, że w pewien sposób zamierzone i wiedział, co robi.
Co do samej tej odpowiedzi, super, że Stalowy Szok zakończył ten temat w bardzo dobry sposób, zablokował jednego, drugiego i tyle. Według mnie zrobił najlepszą rzecz, którą mógł zrobić, bo chłopak ma ogromny potencjał, chłopak powinien zajmować się tym, co umie najlepiej, bo te jego filmiki są zarąbiste, a nie pakować się w to całe bagno, bo tylko i wyłącznie upaprał się w błocie niepotrzebnie, bo tak naprawdę żadnej sławy dodatkowej mu ten filmik nie przyniósł, wręcz przeciwnie, tylko narobił mu niepotrzebnych problemów i tylko i wyłącznie tyle, tak? Więc fajnie, że to zamknął w sposób kulturalny, w sposób normalny, pokazał, że ma klasę. No i uważam, że zrobił najlepsze to, co mógł zrobić. Usunął też filmik odnośnie Patryka. Zrobił dobrze. Myślę, że to całkowicie nie byłoby, nie było mu potrzebne, więc zakończył to w sposób zgodny z klasą i z tym, myślę, jakim jest człowiekiem. Brawa dla niego. No i oglądam dalej jego kanał, bo ciekaw jestem, jak on będzie się rozwijał. W kolejnych live'ach nasz kochany Patryk znowu zaczął e, odpowiadać Stalowemu, e, że on go nie obrażał, że to firmy przekupiły Stalowy Szok, żeby po prostu e, usunął ten materiał, zaczął jechać na, mm, na, że tak powiem, Patryka i tak dalej. Drogi Patryku, powiem ci tak. Ty masz raptem sześćdziesiąt chyba sześć tysięcy subskrybentów. Z tego około trzydziestu czy czterdziestu tysięcy są to kupione suby. Nie sądzę, że jesteś jakąkolwiek wielką konkurencją dla firm e, suplementacyjnych, tak? Bo twarze takich firm, na przykład jak Sixpack, czyli Piotr Piechowiak, Piotr Porecki, inni, mają dużo, dużo więcej popularności niż ty, więc nie sądzę, że taka osoba jak ty będzie w stanie zagrozić takim firmom jak Sixpack, K F D i inni. Dlatego też nie uważam, że te firmy mają się czego obawiać i obawiają się ciebie, bo ty tak naprawdę niczego nie wnosisz na, na tą scenę. Wręcz przeciwnie, też dajesz swoje reflinki do Amazona, z czego się teraz przyznałeś ostatnio, że dajesz i że zarabiasz z tego. Więc nie ma co się dziwić, że na przykład inni zarabiają z reflinków, polecając firmy suplementacyjne, tak? Więc no tutaj jest to dziwne, przynajmniej oni na przykład polecają polskie firmy jak K F D, a nie jakieś tam Amazony i jakieś inne firmy. Wspierają chociaż <laughs> polską gospodarkę i za to im chwała. Więc naprawdę wątpliwe jest to, że wielkie firmy obawiają się pana dwa siedem zero trzy, który tak naprawdę filmy jego, gdy nagrywa o sobie, sięgają maksymalnie dwudziestu do trzydziestu tysięcy wyświetleń, więc to naprawdę dla tych firm nie jest żadna wielka przeszkoda. Także no tutaj chyba starałeś się troszeczkę podnieść swoją wartość i podnieść swoje ego, ale chyba no nie tędy droga. Ostatni filmik, który był, od razu przepraszam, nie obejrzałem go. Film odnośnie znowu firm suplementacyjnych, jak te firmy wpływają na kanał Patryk dwa siedem zero trzy. Przepraszam bardzo, nie obejrzałem tego filmu, ale go się po prostu obejrzeć nie da. Jeżeli w filmie wyskakują co trzydzieści sekund reklamy, to po prostu tego filmu nie da się obejrzeć. No sorry, nie da się. Ja nie chcę oglądać filmu, bam, reklama, bum, reklama, bum, reklama, bum, reklama. Jakbym chciał sobie po prostu oglądać reklamę, to bym sobie włączył Polsat. I tyle, no troszeczkę lekka przesada, dlatego też uważam, że Patrykowi zależy na tym, żeby nakręcać hejt, żeby jak najwięcej hejterów o nim mówiło, jak najwięcej osób znanych mówiło, aby wpływ-, spływało mu tych subskrybentów, e, aby spływało mu tych wyświetleń, bo widać, że jeżeli łapie okazję, tak jak teraz, od Stalowy Szok właśnie nagrał o nim człowiek, który ma dużo widzów, dużo ilość, dużą ilość wyświetleń, teraz łapie i znowu na swoich materiałach urządza po prostu popis reklamowy, tak? No bo w filmie, który ma, e, ileś tam minut, jest pięćdziesiąt reklam, no to po prostu jest to lekka przesada. No ile można, ja rozumiem, jedną reklamę wrzucają, dwie reklamy wrzucają, no ale tyle, tyle reklam, ja mówię, no gorzej niż w Polsacie, tak? Bo w Polsacie przynajmniej w filmie są dwie, trzy reklamy, a tutaj mamy pięćdziesiąt, także no jest to lekka, lekka przesada, jeżeli chodzi o ilość tych reklam na tym kanale. Myślę, że to na tyle w dniu dzisiejszym. Fajnie było wrócić tak jednorazowo, taką zrobić odskocznię. Obejrzcie materiał, jeżeli się podoba, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, no to zostawcie łapkę w dół. Jeżeli kanał się podoba, zaskryp-, zostawcie subskrypcję, miło będzie. E, cieszę się, że, że możemy tutaj, e, znowu się widzieć z powrotem. Na koniec oczywiście, na pożegnanie. Bum, przypinka. Jak widzicie, nic nie ma. Jeszcze raz, wszystkiego dobrego Wam życzę. Udanego tygodnia. Pozdrawiam. Adios.